W zeszłym roku zacząłem nagrywać edukacyjne filmy na TikToka. Odbiorcami są tam głównie młodzi ludzie, stąd też w moim mniemaniu zakładałem, że tematy typu inwestowanie, trendy inwestycyjne, budowanie oszczędności będzie czymś, co chwyci. Okazało się jednak, że tematy, które zyskały naprawdę ogromną popularność, to te, w których poruszam kwestie emerytur, tudzież systemu emerytalnego. Szok! Młodzi ludzie interesują się tym tematem i myślą o swojej przyszłości. Super! Dlatego trochę na flow tych wydarzeń postanowiłem ten temat jeszcze trochę podrążyć. Obiecuję Ci, że to, co dziś usłyszysz, Tobą wstrząśnie, a na pewno będziesz wiedział, czy warto zbroić się finansowo na swoją przyszłość, czy nie. GUS. Główny Urząd Statystyczny. Wszyscy wiemy, jakie jest ich zadanie. Nuda. Ale jak wejdziesz sobie na tą stronę, podlinkuję ją zresztą pod tym filmem, albo wpiszesz sobie w Google struktura ludności GUS, to wyskoczy Ci taka oto piramidka. Cóż ona znaczy? To struktura ludności w Polsce od 1970 roku z prognozowaną strukturą ludności, również w Polsce oczywiście, do 2050 roku. Trzeba powiedzieć, odwalili kawał dobrej roboty. Pytanie brzmi, co Ty jesteś w stanie z tego wyciągnąć dla siebie? Jakie informacje? Co tam wyczytać? Dobrze wiemy, iż nasz system emerytalny jest już prawie że w pełni systemem repartycyjnym. Czyli ja będę pracować, pracuję na moich dziadków, a na mnie będą pracować moje dzieci, tudzież wnuki. Okej, to skoro tak to funkcjonuje, to policzmy zatem, ile w tej chwili jest osób w wieku produkcyjnym, a ile jest osób w wieku emerytalnym, żeby wiedzieć, ile osób pracuje na jednego emeryta. Dwa założenia. Po pierwsze, wiek emerytalny dla wszystkich przyjąłem 65 lat. Gdybym przyjął tak, jak jest rzeczywiście, czyli mężczyźni 65 póki co, kobiety 60, no to wyniki by były znacznie bardziej drastyczne. Założenie numer dwa. Osoby w wieku produkcyjnym przyjąłem od 20 roku życia. Szczerze, moim zdaniem do pracy idziemy przeważnie trochę później, no ale żeby się ktoś nie czepiał, że on w wieku 18 lat zaczął pracę zawodową, no to przyjąłem te 20 lat, co obniża znacznie poziom drastyczności, choć i tak zobaczycie, że jest naprawdę bardzo, bardzo źle.
Stan na rok 2022. Emeryci, czyli osoby między 65 a 100 rokiem życia, 7 417 380. Osoby w wieku produkcyjnym, czyli osoby między 20 a 64 rokiem życia, 23 230 740. Stosunek w 2022 roku pracuje 3,1 osoby na jednego emeryta. Stan na rok 2049. Emeryci, czyli osoby między 65 a 100 rokiem życia, 10 924 040. Osoby w wieku produkcyjnym, czyli między 20 a 64 rokiem życia, 17 634 590. Stosunek 1,6 osoby pracuje na jednego emeryta. Co to w praktyce oznacza? ZUS, czyli Zakład Ubezpieczeń Społecznych, jest przepotężnie zadłużony i ma problemy z płynnością finansową. Nie starcza im na wypłaty emerytur przy obecnym układzie, czyli 3 osoby w wieku produkcyjnym pracują na jednego emeryta. To w takim razie jak ma sobie poradzić z faktem, że za 27 lat nie będzie pracowało 3,1 osoby, a 1,6 osoby na jednego emeryta? To dla nich dwa razy gorzej. Jakie są zatem wyjścia? Pierwsze, podwyższenie wieku emerytalnego. Jak go podniosą do 70 roku życia, to i tak układ jest gorszy niż obecnie. Bo wychodzi na to, że tak jak teraz pracuje 3,1 osoby na jednego emeryta, tak w przypadku wieku emerytalnego 70 lat dla wszystkich, tak czy inaczej będzie pracowało 2,5 osoby na jednego emeryta. No to do ilu oni mieliby ten wiek emerytalny podnieść, żeby to miało ręce i nogi? 80? No może się okazać to jedyne wyjście. Wyjście numer 2, podwyższenie podatków. Serio? To da się wyżej? A tak serio, ciekawe, który rząd się zdecyduje na taki ruch. I ile by te podatki musiały wynosić, aby utrzymać tyle osób? Założenie numer 3. Wprowadzenie osób z zagranicy do pracy w Polsce. Pytanie, czy Polska będzie na tyle atrakcyjnym miejscem do pracy i życia, żeby tutaj przyjeżdżać. No, to jest na tyle niepewne, że raczej bym na tym nie bazował. Wprowadzenie nowego systemu emerytalnego. I to tak naprawdę byłoby moim zdaniem najlogiczniejsze wyjście z tej sytuacji, pod warunkiem, że ten system zakłada, że każdy sobie oszczędza sam. Są na przykład przeznaczone do tego konta i im więcej tam wpłacisz, tym więcej zgromadziłeś na swoją przyszłość. Póki co nikt nie decyduje się na taki ruch, no bo co z osobami, które mają w tej chwili na przykład 50 lat i nie zdążyłyby zebrać na swoją emeryturę?
No tak, państwo musiałoby wziąć za nich odpowiedzialność, ale państwo nie ma pieniędzy z wiadomych powodów. W związku z tym powinno być jeszcze jedno koło ratunkowe, FRD, Fundusz Rezerw Demograficznych. To jak sama nazwa wskazuje, fundusz, w którym trzymane są pieniądze, które w razie gdyby osób pracujących było zbyt mało i składki od nich pobierane nie byłyby w stanie utrzymać obecnych emerytów, mają załatać powstałą dziurę. Ciężko gdziekolwiek znaleźć informacje na temat aktualnych środków w nim zgromadzonych. Doszukałem się jedynie, że na przestrzeni lat było sporo pożyczek z Funduszu Rezerw Demograficznych. Między innymi Fundusz Solidarnościowy pożyczył kilka miliardów na 14. emeryturę, które to pieniądze ma zwrócić w 2025 roku. Udało mi się jednak doszukać, że w FRD mniej więcej powinno być w tej chwili zgromadzonych około 50 miliardów. Dużo? Mało? ZUS potrzebuje około 16 miliardów na jednomiesięczną wypłatę emerytur. Czyli krótko mówiąc, Fundusz Rezerw Demograficznych zabezpiecza taką sytuację na 3 miesiące. Ekstra. Czy już rozumiesz, dlaczego warto oszczędzać, zbierać, inwestować na emeryturę? Jak? Opowiadam o tym w jednym z moich filmów, choćby 7 zasad inwestowania, tudzież od zera do milionera. Zachęcam do obejrzenia. A co jeśli mnie nie stać? Bo na przykład pracodawca mi słabo płaci. Po pierwsze, zastosuj się do zasad z mojego filmu Od zera do milionera. A po drugie, zgłoś się u swojego pracodawcy do PPK. Przecież to są pieniądze za darmo. PPK, czyli pracownicze plany kapitałowe. Sporo osób mnie prosiło, abym nagrał odrębny film o PPK, ale jak mam być szczery, ja nie wiem, czy ja byłbym w stanie o tym opowiadać w ciekawy sposób więcej niż 5 minut, no bo co tu dużo mówić. Trzy kwestie cechujące PPK. Pracownik ze swojej pensji ma odciągane 2%, a dobrowolnie może mieć maksymalnie odciągane 4%. Te 2% to jakaś kosmicznie niska kwota. Od 3000 to jest 60 zł. Błagam, nie ściemniaj mi, że 60 zł zrobi jakąś przeogromną różnicę w Twoim budżecie. To już jest jakaś kpina, a nie wymówka. 2. Pracodawca wpłaca na konto pracownika 1,5% jego pensji brutto, a może dobrowolnie maksymalnie do 2,5%. No to jeśli ja wpłacam 2%, a pracodawca dopłaca mi 1,5%, to to jest prawie 100% zysku, bo pracodawca wpłaca mi prawie drugie tyle. No to proszę bardzo, znajdź mi drugą taką bezpieczną inwestycję z takim oprocentowaniem.
3. Państwo od siebie dopłaca wpłatę powitalną w wysokości 250 zł, a później co roku jeszcze dopłaca 240 zł rocznie. Dużo, mało, no zawsze coś. Moim zdaniem to jest świetne rozwiązanie, no, szczególnie biorąc pod uwagę fakt, że te pieniądze są poza systemem emerytalnym. To są moje prywatne pieniądze, których nikt mi nie zabierze. Jeżeli masz teorię, że te pieniądze ci zabiorą, bo już rozkradli x pieniędzy z systemu emerytalnego, to tak szczerze trzymaj pieniądze w skarpecie. No bo tym torem myślenia idąc równie dobrze mogą ci usiąść na konto bankowe. Dodatkowo sporo pieniędzy dostaję tutaj w prezencie. I całość z nich pracuje na rynku kapitałowym, więc jeszcze wyrabia jakiś zysk. Więc szczerze, ja nie rozumiem, dlaczego ludzie nie stoją w kolejce, żeby się do tego zapisać. Gdybym ja był na etacie, to momentalnie bym się zapisał. Podsumowując, prognozy z GUS-u dają Ci jednoznacznie do myślenia, że z ZUS-u raczej nie masz co liczyć na emeryturę i okazuje się, że nawet FRD nie pomoże. Jeżeli nie masz talentu do oszczędzania, a jesteś na etacie, to zdecydowanie załóż ppk. Niezależnie w jakiej formie pracujesz, i tak moim zdaniem warto, abyś zaczął gromadzić oszczędności na swoją przyszłość, na swoją emeryturę. No chyba że chcesz oddać swoją nieruchomość na starość do banku. Da się tak zrobić, nie jest to zbyt popularne jeszcze. Jest to tak zwana odwrócona hipoteka, czyli krótko mówiąc, ty oddajesz swoje mieszkanie do banku i bank tobie spłaca hipotekę, a po twojej śmierci zabiera twoje mieszkanie. Pytanie brzmi, czy jak dorabiałeś się całe życie swojego majątku, a teraz na starość musisz się go wyzbyć, bo nie uzbierałeś odpowiedniej kwoty pieniędzy, czy to jest scenariusz, który ci się marzył? Owszem, jeżeli jesteś sam, nie masz potomstwa, no to jest to jakieś wyjście. Natomiast w sytuacji, w której masz żonę, potomstwo, kogoś, komu mógłbyś ten majątek zostawić, no to zdaje się, że ja osobiście bym wolał mieć niezależność finansową i móc decydować, co w te 365 dni w skali roku wolnych zrobię ze swoimi pieniędzmi. I tego Ci życzę, abyś przez te 365 dni w roku wolnych miał swoje pieniądze i był absolutnie niezależny. Mam nadzieję, że ten film Ci się podobał, że zyskałeś nową dawkę wiedzy. Jeżeli chciałbyś podjąć się zadania budowania swojej niezależności finansowej, ale jeszcze nie do końca wiesz jak, śmiało możesz zgłosić się do mnie, na pewno z chęcią Ci pomogę. Kontakt do mnie masz na mojej stronie www.niedaltowskifinanse.pl.
No i tyle. Póki co życzę Ci wszystkiego dobrego i jeżeli jesteś skłonny mi się odwdzięczyć za tą dawkę wiedzy, to jeśli oglądasz na Facebooku, polajkuj i udostępnij. Zawsze to miło widzieć, że ktoś docenia Twoją pracę. Jeżeli oglądasz na YouTubie, możesz zasubskrybować kanał, też polubić, a możesz kliknąć jeszcze dodatkowo dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o moim kolejnym nowym filmie. Jeżeli oglądasz na LinkedInie, to też śmiało łapka w górę, czy jakakolwiek inna forma wsparcia, zawsze mile widziana. A póki co, jeszcze raz powiem, mam nadzieję, że Ci się podobało, no i mam nadzieję do następnego razu. Zachęcam do wpisywania komentarzy, może jakieś propozycje kolejnych filmów. Śmiało, jestem otwarty. Wszystkiego dobrego. Cześć. Co to jest? Po pierwsze, zastosuj... Co to w praktyce oznacza? ZUS, czyli Zakład Utylizacji Szmalu, chciałoby się powiedzieć. Wprowadzenie... Wróć, to było założenie numer 4. Póki co nikt nie decyduje się na takich... Póki co nikt nie decyduje... Co jest? Bo obecnie jest 3,1 emeryta pracującego. Wróć. 7 milionów 417 380. 17 milionów 730... Nie, wróć. 17 milionów 634 590. 17 milionów 634 tysiące 50. Ja, 590. 17 milionów 634 tysiące 590. Ja, udało się. Bęk.